Malfurion.
I must protect the Let's begin.
No, pierwszy druid. Pierwszy i chyba ostatni. <laughs> O, fuck. No z druidem to... To kaplica jest z druidem. O shit. Z druidem jest kaplica. Okej.
I smell blood.
Nie będę rzucał dwóch, bo jeszcze zagra bombiarza.
Drink with me, friend. First kill.
Zaryzykujemy. Pewnie ma y, wild, y, a, gniew. Pewnie ma wrath, ale... Jezu, co wy z tym symulatorem kart? Ludzie, idźcie grać w Hearthstone albo coś, a nie będzie symulować granie w karty. No come on.
You, you, you gotta be kidding me! Not good, not good.
Długo moje, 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 moja, nazwijmy to, dominacja nie potrwa, bo Deadly Shota jednego mam, nie mam Hunter's Marków i zaraz będę zmuszony dokonywać niefajnych wymian, typu właśnie druid szponów, dwa za jeden, żelaznokory, dziesięć za jeden i tak dalej. Tyle. Kostek przeczyta wypowiedź i się wtrąca. Sorry, już nie będę. Nie będę. Nie będę już.
Nie jest fajnie, bo to mi zginie od swipe'a. Cokolwiek teraz nie rzucę, to poleci swipe. No i... Ech.
Silvermoon shall not fall.
Gdybym tak nie zrobił, to teoretycznie jak ma swipe'a, mógłby mi w twarz walnąć. Swipe'em albo nie wiem, zbić tym, zbić tym, swipe w to, tracę dwóch stronników. A tak? Mam szansę na to, żeby w tej sytuacji wyjść obronną ręką.
We must cleanse the Sunwell.
For the king!
Okej. Niestety nie mam, nie mam, e, nie mam żadnego, nie mam żadnych psów i to jest, to jest zawsze źle. To tak jakbyś przeczytał pierwszą stronę książki i ją recenzował. Ja nigdy nie czytam książek, ja je od razu recenzuję. Po co? Ja już wiem, co jest w tych książkach. What the fuck? Okay.
What to do? The Frost Wolves stand ready.
Oj. Okej.
Squire, attend me!
Ready, sir.
My shield for Argus!
Jak to, jak to mi jakoś w jakiś dobry, dogodny dla siebie sposób rozwali, to, to raczej już nie ugram nic. Bo po prostu będzie tego za dużo, to będzie za duże, ponty i tak dalej. Nie dam rady. Okej, nie jest źle. Dobra.
I hunt alone.
Behold the might of Stormwind!
Kostek, jakie staty ma strażnik serdecznej cegły i co robi? Z pamięci? Kurczę, nie pamiętam. Mogę wrzucić. Czuję zero many, no bo przywoływany jak serdeczna cegła ginie. cztery na osiem.
Hmm.
Co robi? O shit. Nie patyczkuje się z hultajami. <laughs> Nawet nie przeczytałem, lol. Swipe?
I've got a huge car.
Okej.
Into the breach!
I hunt alone.
To plus hi, Król Lew to jest martwy e, żelazna kora, ale jeszcze nic.
Where shall I strike?
Okay.
To Northrend! Victory or death!
Job done.
Nie mogę dać strażnika na drugą stronę, bo tam jak będę uploadował wideo na YouTube'a, będzie talia, którą teraz gram na arenie.
I can see you.
Pomyślę o tym, gdzie to ładnie umieścić, żeby było duże, czytelne i żeby widoczne było. Kluczowych kart czasami gracze nie mają, albo nawet jak mają, to jest albo za późno, albo, albo ja im nie daję takich możliwości, żeby dobrze wykorzystali te karty.
Let the hunt.
Chodzi mi tu głównie na przykład właśnie o falę płomieni i tak dalej, i tak dalej. Bo ten y, druid, z którym przed chwilą grałem, teoretycznie gdyby miał y, swipe'a, coś takiego, to mógłby jeszcze to ugrać. Stawię Yeti? Stawiam to Yeti, fuck.
Nie jest za dobrze, ale jest Agent Squire na pocieszenie. Oj.
The light
Może trzeba było poszukać dwójek, wyrzucić wszystko, ale Yeti jest naprawdę dobrą kartą. Z miejsca w to kula ognia od niego pewnie poleci. Chyba że nie będę miał kontroli nad stołem, wtedy lipa. Mało hunterkiem pogrywasz czterdzieści jeden, trzydziesty pierwszy level. Ja chyba nigdy nikim nie mam sześćdziesiątego levela. Ja w ogóle mało gram w Hearthstone. Nie wstydzisz się tak mało krzywe talie pokazywać? What?
I fight.
Dać cegłę. Pewnie, cegła ładniejsza. Jest. Ła, jest cegła. The glut. The glut. No nie mam ani trójki, ani nic.
I fight.
Może to błąd. Się okaże. Żywiołak. Do you even żywiołak? To plus to nie zabija żywiołaka. To plus to też nie zabija żywiołaka, ale i tak lepiej.
I fight.
Trzymaj się, Stalker. Bij dobrze ze swoją cegłą. Jak tego nie zabiję, to top deckiem byłaby mm, pani, co leczy. Zapominam zawsze. Wow. Suczy syn. Pa, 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 pa. What?
I'll put it on your tab.
I smell blood.
I fight.
E, królik Bugs mówił a chuj. Nieprawda. Kiedy królik Bugs mówił a chuj? Nie wiem. Jakiegoś złego królika Bugsa ci rodzice pokazywali.
Hmm.
No top deck był, tylko że co ten typ zrobił? Miał manę na ping, zamiast spingować, pozbyć się problemu, to teraz sobie...
Join or die!
O bo... Wow, naprawdę? Dalej nie pingujesz? Okej. Okay. Szósta tura. Ura bura, szósta tura.
I fight.
Domyślam się, że ma Cone of Cold. Tak wyglądało to po poprzednich zagraniach jego. Okej. No nie dobrze, nie dobrze.
<laughs> It's time for a little blood.
A little blood. Ej, fala płomieni.
Silvermoon shall not fall.
Pa, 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 pa. Z tego to nie będzie raczej dwanaście zero. Znaczy dwanaście zero to na pewno nie będzie. Z tego nie będzie. Nie wiem, może, może dziewięć gier ugram, ale nie, dwanaście gier taką talią to, to jakieś R N G potworne musiałoby wchodzić w rachubę. Naprawdę. Wow, no okej, całkiem nieźle to wygląda.
We must cleanse the Sunwell.
You must cleanse. Okej. Siema Zak, witam.
Remember Quel'Thalas!
You, you, you gotta be kidding me!
Będzie dwanaście zero. Dam radę. Kto ma dać radę jak nie ja? Będzie dwanaście zero.
What we do?
What do you do?
For the crusade!
We do, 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 we do.
How you doing?
Squire, attend me.
Ready, sir.
Ah. Kostek, zagrasz dziś Wieśka dwa? Mam ochotę zagrać, bez kitu. Wyluzować się, ale rankingów nie pograłem. Próbuję ranking wbić. Po tej grze pogram rankingi, jak się okaże, że spadnę w ranku, to pogram Wieśka, a jak nie, to... Okej, dziesięć many. Co ja mogę zrobić? Ile tych obrażeń mogę zadać? Dwa. Okej, wszystko z szarżą. Jedziemy typa, nie ma co się zastanawiać, nie?
Well played.
Ah. Co widzi Kostek, jak patrzy w lustro po jednym piwie? Ha ha ha. A. A.
Locked and loaded.
Ha. Nie.
You win.
Rexa! Rexa! Let the hunt begin. I will hunt you down.
Wierzy w cegły. No tak. No tak. O, zostawię. Ostatnio często te web spinnery na początku podchodziły, więc może być ok. No i dobra. Mini web spinner. <clears throat>
I smell blood.
Niestety to jest Hunter, który mnie niestety pokona, tak mi się wydaje, bo... Bo... Bo ja nie mam psów, a on na pewno ma, więc tak to wygląda. Zagrałem tak, dlatego że będę miał ciało na stole. On to zabije, trudno. A tym bym zagrał tylko, zadał dwa obrażenia, więc niestety lipa. O kurwa, panie.
Not good. Dobrze. Dobrze.
Hunt alone.
Dobrze. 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 Ale on i tak ma psy, ja nie chcę, on ma psy.
To my side.
Oink, oink, oink. O kurwa, za osiem dostanę. <laughs> O, dostanę za osiem, no pewnie.
I hunt alone.
Au!
Shall not fall.
Aj, nie dobrze, nie dobrze. Aczkolwiek, jak ma te psy, a ja teraz taunta rzucę, to może mu troszeczkę plany pokrzyżuję. O, suczy syn. Good stuff.
You gotta be kidding me!
Remember Quel'Thalas!
Dobrze, dobrze. Tutaj <laughs> Moguszan jest dobry, ten Ventrico jest dobry.
For the Lich King!
Dobrze. Dobrze.
How you doing?
How you doing? Kurwa, nic nie mogę rzucić. Suczy syn.
Remember Quel'Thalas!
Na noże. Czyli tutaj gramy na psy, tylko ja nie mam psów. Fuck my life. <laughs> Wiedziałem, że coś takiego mnie spotka. O, i wiewiórkę zagra. Prawie.
I'll put it on your tab.
Może trzeba było zagrać Savannah Highmane, ale... A. Boję się, że ma Deadly Shota. Ech, nie wiem, może nosorożca dobiorę znowu. Obdekuję. Kill Command. To będę musiał użyć albo jako finishera, albo jako removalu.
I wonder.
Żeby coś mu zabić, co będzie mi zagrażało. Na tym etapie psy to mnie to tam wali, czy rzuci, czy nie. Jednego psa sobie przywoła. Pozdro. Gorzej by było, jakby jakiegoś Leroya miał albo coś takiego, to wtedy, no wiadomo, dwa więcej. Nie, wiad nie wiad biurkiem, <laughs> nie wiadomkiem, nie wiadomo co pod biurkiem mu siedzi. No nic mi nie siedzi. Pokazać wam? Nie będę pokazywał. Trudno. Okej. You let the dogs out. You let the dogs out. Okej. Okay. Osiem many. Trzeba to jakoś dobrze spożytkować. Okej.
Taunt by był dobry. Brakuje mi czwórki jakiejś. Fuck. Więc może tak. Je to podleczę się. I będę miał siedemnaście życia. On ma na ręku nie wiem co. Tu na stole ma dwa. Ma pięć, dziewięć, dziewięć, jedenaście obrażeń. A ja będę miał siedemnaście życia. No nic, tak muszę chyba zrobić.
Another round?
Hm. Mógłbym taunta rzucić, ale to będzie tylko jeden taunt, który tak naprawdę tylko te dwa obrażenia powstrzyma. Yy, przepraszam, trzy obrażenia, czyli efektywnie powstrzymuje trzy obrażenia tauntem. Yy, nie, dwa, przepraszam, dwa, bo jakbym taunta rzucił, to by miało to dwa życia. Dwa, dwa obrażenia efektywnie powstrzymuje, więc równie dobrze mogę się podleczyć za dwa, na jedno wyjdzie. Teoretycznie. Nine. Okej, idzie na wymianę, dobrze, dobrze, idź na wymianę. Aczkolwiek... Au! A! Okej, albo rzucę to plus to
I wonder.
i to, w to, w to muszę rzucić, ewidentnie.
Fresh meat.
Dzięki za follow, Macho. <laughs> A. Macho dwadzieścia dwa. Dzięki za follow. Um, no albo rzucę to plus to, będzie jeszcze pięć many. To. Bije to i tyle. Schowane to kurwa, nie no. sześć to jest tego, osiem, osiem obrażeń.
I will hunt you down.
Tak muszę zrobić. No.
My shield for Argus!
Wolałbym to zrobić, ale... No nie, nie mogę. Najbidniej jakiegoś sępa na ręku kisi. Zresztą sęp i psy to i tak już wyjebane.
To my side.
Fuck. No! <laughs> Co tu kminić? Hiena i zabijasz nosorożca. A on w następnej turze ma ile obrażeń? Okej. Tak jest zaskakująco dobrze, więc nie ma co narzekać. Trochę na końcu szczęścia zabrakło. Jakbym miał psy w talii i dobrałbym to. Tam go pocisnął. Oh my god, za dziewięć wygranych dostałem sto pięćdziesiąt pięć pyłu. To jest jakiś żart. Żart. Taki optymistyczny... Ach. <laughs> Dobra.